Sanoccy hokeiści walczą o wyjście z zagrożonej spadkiem strefy Ekstraligi. W niedzielę 4-1 wygrali z JKH Jastrzębie. W bramce świetnie spisał się Łukasz Janiec.
Kilka sytuacji było takich, gdzie rywal wyszedł z kontrą i jeszcze zawodnicy zdołali wrócić do tyłu i naprawdę gra w obronie jest dużo lepsza.
Dobrze funkcjonował atak, zwłaszcza zawodnicy ze Słowacji, którzy strzelili wszystkie 4 gole dla KH. Niestety drużyna ma już tylko teoretyczne szanse na awans, bo musi liczyć na przegrane rywali z Torunia.
Szkoda, że tak niewiele od nas zależy. Znaczy, zależy to, że musimy wygrać wszystkie mecze, natomiast nie możemy pomóc innym drużynom pokonać Toruń.
Jeśli ten plan się uda, KH Sanok będzie się bronił przed spadkiem meczami z ostatnią w tabeli Polonią Bytom. W Krośnie pierwszoligowy Mosir zagrał z czołową drużyną PLK Anwilem Włocławek. Stawką nie były punkty, a promocja koszykarskich Mistrzostw Europy.
Pokazaliśmy, dlaczego koszykówkę można po prostu kochać. Jeżeli ktoś był dzisiaj w hali, na pewno zostanie z koszykówką, a tym bardziej zostanie z koszykówką, bo Mistrzostwa Europy są w Polsce we wrześniu 2009.
Krośnianie przegrali z Anwilem 57-92, ale kibicom humory poprawiła francuska grupa akrobatów Crazy Dunkers. Po meczu lider Anwilu Andrzej Pluta przekonywał, że Krosno wcale nie musi za wszelką cenę walczyć o ekstraklasę.
Ci, co zrobili tą ekstraklasę, muszą opuścić zespół, bo przywozi się 6-7 obcokrajowców, którzy przyjeżdżają tutaj i tworzą całkiem inny zespół i ja naprawdę nie wiem, czy jest to potrzebne tutaj. Tutaj ludzie przynajmniej się identyfikują z tymi zawodnikami.
Mistrzostwa Europy rozpoczną się 7 września. Niestety ani jeden mecz nie będzie rozegrany na Podkarpaciu. Ponad 1000 młodych piłkarzy z całej Polski rywalizowało w halach w Kielnarowej, Tyczynie i Miłocinie w ramach turnieju pod hasłem W drodze na Euro.
Bo nie z każdego z tych chłopaków będzie jakiś zawodnik. Oni by chcieli w jakiś pożyteczny sposób spędzać swój czas wolny.
Ale są tacy, którzy już teraz marzą o wielkiej karierze.
Uczę się poprzez oglądanie meczy i trzeba i trenować w domu, bo ja mam boisko i sobie trenuję.
Jedyne, co ich martwi, to sprawa korupcji, która niszczy sport.
Żeby była równa, wyrównana gra, żeby nie było oszukanych klubów, żeby były równe wyniki, sprawiedliwe.
W roczniku 90 i 95 najlepsza Stal Rzeszów, rocznik 96 wygrała Wisłoka Dębica. W kategorii 93 i 96 na podium również Orły Rzeszów, Czarni Jasło i Stal Mielec. Kolejny turniej za 2 tygodnie. Trwa 49. plebiscyt na 10 sportowców Podkarpacia 2008 roku. Jeszcze tylko do piątku można głosować na sportowca, a także talent i piłkarza minionego roku. W poprzedniej edycji najliczniej głosowali kibice siatkówki. Sportowcem 2007 roku został wtedy zawodnik Asseco Resovii Krzysztof Ignaczak. Kto według Państwa teraz zasłużył na miano najlepszego sportowca regionu, przekonamy się 31 stycznia. Lista kandydatów i więcej szczegółów w gazecie Nowiny. Głosowanie do 16 stycznia.